Cześć. Bardzo ważnym przemyśleniem chciałabym się podzielić. Więc jesteśmy w Matrixie, w pewnym systemie, który jest zorganizowany w taki, a nie inny sposób. I każdy chce maksymalnie być szczęśliwy i maksymalnie dużo osiągnąć z pożądanych celów. I jak to zrobić? Jak w każdą chwilę, w każdym momencie czasu dostawać najwięcej oraz czuć się najlepiej. A więc doszłam do wniosku, że jest piramida, istnieje piramida i każdy z nas jest na którymś szczeblu tej piramidy. Są poziomy. Każdy z nas jest na którymś z poziomów. I to jest i tyle. Jak na szachownicy. Każdy gdzieś stoi w tym momencie. Ja gdzieś stoję, ty gdzieś stoisz. Czyli albo stasz. Nie, stoisz. <laughs> Zapominam polskiego. Więc w każdym poziomie, w każdym momencie są swoje zadania. Żeby tobie być maksymalnie szczęśliwym i maksymalnie dużo wycisnąć z tego momentu, maksymalnie dużo dostać i z wszystkich możliwości skorzystać, je zobaczyć i nie być rozproszonym na emocje albo na jakieś prowokacje, trzeba podstawowe rzeczy stosować. Nie masz prawa osądzać nikogo, kto jest na poziomie niżej. To jest nie po prostu zakazane. To jest najgłupsze, co możesz zrobić. Kiedy osądzasz człowieka, oddajesz mu swoją energię, płacisz bardzo dużo. Płacisz do momentu, aż póki balans tego człowieka w środku, czyli jest taki stan spokojnego ducha, będzie osiągnięty z powrotem. Płacisz swoją energią za ten zamęt, który stworzyłeś, za ten niepokój, za te rozterki, za te zmartwienia, które wywołałeś w kimś przez to, że osądziłeś tego człowieka. Do tego można też odnieść niepotrzebne nawracanie kogoś. Kiedy bierzesz człowieka, który nie pytał cię o radę i zmuszasz go słuchać wiedzy o tym, jak świat jest ukształtowany, w tym momencie naginasz prawa i zapłacisz za to swoją energią i nie dostaniesz tego, czego ty chcesz, nie osiągniesz swoich celów. Zachwieje to twoją równowagę, więc najgłupsze, co możesz zrobić, to kogoś osądzać, ponieważ płacisz za to swoją energią, a w zamian nie dostajesz nic. Czyli odraczasz w czasie moment, kiedy dostaniesz to, co ty chcesz, ponieważ płacisz przez ileś dni za to, co wzbudziłeś niepotrzebnie. Po prostu burza w szklance wody, jeżeli była przez ciebie wzniecona, zapłacisz za to swoim potencjałem, swoją energią. Taka zasada. Druga zasada.
W wilczym stadzie trzeba wyjść po wilczemu. To znaczy, że musisz dostosować się do miejsca, w którym jesteś. Ponieważ naturalną cechą człowieka jest zazdrość wobec każdego, kto poszedł dalej niż on. Czyli jeżeli osiągnąłeś więcej niż twoi koledzy z szkoły, z uniwersytetu, najprawdopodobniej będą ci zazdrościć. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, w którym jesteś teraz, masz bardzo dobrze widzieć, kto cię otacza. I ja wiem, że ciężko nie prowokować sobą innych, którzy są mniej rozwinięci, ponieważ siłą rzeczy, jak ktoś jest mniej rozwinięty, to go denerwują ci, co bardziej rozwinięci, ci, co wyżej, ponieważ oni sprawiają, że czuje się taki człowiek jak nic, czuje się jak puste miejsce. Jest mniej realizowany, jest mniej dobrze wygląda, mniej pewnie siebie się czuje. Więc naturalną siłą rzeczy ci, co niżej, będą ciebie wręcz nienawidzieć. Nawet sobie w tym, do tego sami sobie nie będą się przyznawać. To jest po prostu natura człowieka. Ale ty masz grać rolę, jak gdybyś tego nie widział. Nigdy przenigdy ich nie osądzać. Oraz skupiać się na swoim celu, ponieważ to jest taki stan w tym Matrixie, który jest zatoczony na walkę, który jest tak skonstruowany, że musisz w każdej chwili być gotowy odpierać atak. Ale z uśmiechem na ustach, bez niepotrzebnej agresji, bez niepotrzebnego udowadniania komukolwiek, czegokolwiek, z gotowością bronić siebie, jeżeli ciebie atakują, ale nigdy przenigdy nie atakować pierwszemu. To ci zapewni wystarczającą ilość energii w tym momencie na twoje cele, na twój balans, na twoje zdrowie ducha i ciała. Więc jesteś w którymś punkcie. Każdy z nas w każdym momencie czasu jest w którymś punkcie na tej piramidzie. Są ludzie pod tobą, są ludzie nad tobą. Masz zadania swojego poziomu, masz cele swojego poziomu. Nikt nie jest lepszy albo gorszy. Tobie czegoś się chce, siłą rzeczy. A to, czego tobie się chce, jest wyznaczone przez miejsce, w którym jesteś. No i tak ta piramida istnieje. Mówią o niej też masońska piramida, w której na różnych szczeblach są ludzie ulokowani. Każdy czegoś chce odpowiednio do swojego poziomu. To, co już przeszedłeś, cię nie interesuje, tego nie chcesz, jest niżej. Ale ci, co tam jeszcze nie byli, tego nie osiągnęli, jeszcze tego chcą. No i to tak sobie żyjemy, jesteśmy ulokowani, każdy gdzie indziej i czegoś sobie chcemy. Im wyżej piramidą się wspinasz, tym mniej ludzi, to jest normalny stan rzeczy, tym mniej jest, bo nie każdy idzie Tą drogę. W zasadzie każdy, ale nie w ciągu jednego życia. Prędkość różna po prostu. Ale ta piramida popycha każdego do rozwoju. Jeżeli sam nie chcesz się rozwijać, to poprzez sytuacje życiowe, przez ból ciebie popycha w górę do rozwoju. Taki schemat, taki system istnieje. Więc tak jak na siłowni musisz być, żeby podtrzymywać ciało, tak samo w tej piramidzie. Jeżeli po prostu sobie jesteś, nie bronisz się, nie jesteś gotowy odpierać atak, nie wiesz, czego chcesz, to w tej chwili jesteś żyzną glebą dla innych. To wtedy ciebie po prostu rozcaszczą po kawałeczku na cele innych. Czyli jak nie osiągasz swoich celów, nie wiesz, czego chcesz, na pewno cię nie zostawią samemu siebie. Powiedzą ci, czego chcieć. Zawładną twoją uwagą i po prostu cię dosłownie po kawałeczku. Troszkę telewizja, troszkę mama, troszkę siostra, troszkę znajomi, koleżaneczki, cokolwiek, przyjaciele. Po prostu firma, gdzie pracujesz, roztaszczą cię po kawałeczku, nie będzie ciebie. Więc jest wiele zadań, które istnieją w każdym momencie czasu, które trzeba po prostu jednocześnie żonglować nimi. Chcesz szczęścia, musisz żonglować. Samo się nie daje codziennie. Samo się nie zrobi, jak mówił mój trener Patryk. Mięśnie same się nie zrobią, szczęście samo się nie osiągnie. Szczęście się zdobywa po kawałeczku codziennie. Się zdobywa dosłownie po kawałeczku, jak twierdzę, od nowa. Oczywiście łatwiej jest, jeżeli wczoraj miałeś szczęście, dzisiaj wskoczyć na ten sam poziom szczęścia i go podtrzymywać albo rozniecać i zwiększać. Także po prostu proste rzeczy. Wszystko jest bardzo proste, po tym jak jest ciężkie. Więc gdziekolwiek jesteś, dbaj o ciało, dbaj o wygląd, rób to, co lubisz. W tym samym czasie nie dziw się, że ci są niżej, ty ich prowokujesz po prostu swoim istnieniem, zazdrość w nich wzniecasz. To jest naturalne. Będą cię nie lubić, nawet po cichu, nic nie mówiąc. Ci, co na twoim poziomie, mogą się bawić w ego twoim kosztem, prowokować. Prowokacje możliwe są cały czas. Trzeba być gotowym, dlatego trzeba być gotowym odpierać atak. Jednocześnie, jeżeli chcesz coś mieć, a to, co chcesz, zależy od środowiska, w którym jesteś, musisz grać rolę. Po prostu musisz grać rolę jak aktor. Musisz dostosować się do tego środowiska, po prostu grać rolę. Ale nic nie ma w tym złego, ponieważ ćwiczysz swoje aktorskie umiejętności w tym momencie. Poza tym, jak powiedział Osho, żaden mądry człowiek nic nie stracił, udając głupa, udając głupca. Dla twojego dobra lepiej tak, ponieważ odpowiedzialność leży na tym, kto jest wyżej rozwinięty. Jeżeli ty więcej rozumiesz, to jest twoja odpowiedzialność być mądrzejszym zawsze. I nie wprowadzać w zamieszanie tych, co są niżej na tym bycie na tej piramidzie. Więc nie ma sensu się wymądrzeć, nie ma sensu osądzać, bo tracisz energię. Po prostu zawsze, gdziekolwiek jesteś, zanim otworzysz usta, zapytaj siebie, gdzie jestem, z kim mam do czynienia i w jaki sposób zachowania się i dobieranie słów przyniesie mi maksymalnie efektywną komunikację. I tyle. Jak masz jakieś pytania, zadawaj.